Cześć wszystkim, jesteśmy już w połowie żniw. Tutaj mamy u mnie już wszystko dzisiaj wymłócone za jednym razem i jedziemy teraz na skup. Jedziemy na skup. Tutaj na przyczepie, jak widać, mamy cały nic, no ale taki w tym roku plon. No i wjedziemy, zostawimy fasolę w depozyt, zobaczymy, czy cena coś ruszy, czy nie. Jak nie, to sprzedamy, a jak nie, to tak będzie leżeć w depozycie. Także zobaczymy, jak to będzie. Jak na razie jedziemy, a zapraszamy przy okazji na film.
Looking from up window above is like a story of love. Can you hear me? Came back only yesterday. I'm moving further away. Can you hear me? All I needed was to love you again. All I needed was another day. And all I ever knew of you.
Bring it down, shake it up, push the limit to the top. Bring it down, shake it up, push the limit to the top. Bring it down, shake it up, push the limit to the top. Push the limit to the top.
Sometimes when I think of her name, when it's only a game, and I need you. Listen to the words that you say, it's getting harder to say. When I see you, all I needed was to love you again. All I needed was another day, and all I ever knew of you.
Bring it down, shake it up, push the limit to the top. Bring it down, shake it up, push the limit to the top. Bring it down, shake it up, push the limit to the top. Push the limit to the top.
Me? Came back only yesterday. I'm moving further away. Can you hear me? All I needed was to love you again. All I needed was another day. And all I ever knew, only you.
I my już tutaj się rozładowaliśmy z przyczepy, wracamy ze skupu. E, zostawiliśmy fasolę w depozycie. Tutaj na tym skupie fajna sprawa, można zostawić sobie fasolę, także nie muszę wysypywać w garażu yy, i można sobie na spokojnie przyjechać od razu, wysypać, zostawić w depozyt. Depozyt możemy zostawić maksymalnie do kwietnia. Jeśli zostawiamy fasolę, no to płacimy dwadzieścia groszy za przebieranie. Jeśli od razu sprzedajemy, tutaj za przebieranie już nie ma żadnych opłat, yy, tylko już jest to w tej cenie, już normalnie wszystko sprzedajemy tak jakby czysto, nie? Za przebieranie się nie płaci, fajna sprawa.
Odpady można sprzedać, albo można zabrać.
Albo zabrać, tak, też tak.
Tak.
Dokładnie. My tutaj zawieźliśmy z dwóch hektarów fasoli na tutaj, co mieliśmy na przyczepie i wyszło nam sześćset kilo z hektara.
Z hektara. A ja jeszcze powiem tak dla jasności, dlaczego sprzedaliśmy. Yy, ponieważ nie była do końca sucha. Była między szesnaście a osiemnaście. Robiliśmy trzy próby wilgotności. I tak, my muciliśmy dzisiaj w trzech miejscowościach. Łykoszyn, Radostów i Stara Wieś. I tak, Łykoszyn i Radostów deszczu minął, fasola sucha, a w Starej Wsi popadało tam i dlatego ona nie wyschła do końca.
Coś tam popadało. O Jezu!
I ja mam doświadczenie z ostatnich lat, że ja takiej fasoli nie zrzucam w domu, bo takiej takiej nie wysuszę, tylko dlatego od razu sprzedajemy, bo na tym skupie jest suszarnia, także fasola będzie dosuszona do odpowiedniej wilgotności, czyli do szesnastu procent.
Tak.
Ta fasola była na granicy, bo my ją zbadaliśmy po wymuceniu,
Ta fasola była na granicy, wymłóciliśmy ją. Dzisiaj od razu ją zawieźliśmy zbadać. Wyszło nam, trzy razy ją badaliśmy, wyszło nam od szesnastu do osiemnastu procent.
a powinno być poniżej szesnastu.
Także
Także ja już wiem, żeby takiej fasoli nie trzymać, tylko najlepiej ją wysuszyć od razu.
tak.
A na tym skupie jest suszarnia, także nasza fasola poszła do podsuszenia. Chociaż myślę, że ona, najważniejsze to było ją przebrać, bo te odpady to jednak tam trochę wilgotności robią. I mamy te odpady na przyczepie. Będzie na poplon.
Dokładnie. Nawet w sumie tutaj w kamerze nie widać tych odpadów, bo ich jest yy, sto sześćdziesiąt.
Nie, bo ja, ja zważyłem odpady i odpadów jest sto sześćdziesiąt sześć kilogramów, czyli tam osiemdziesiąt trzy kilogramy z hektara odpadu. Także tam procentowo sobie później to policzymy, ale to bardzo mało, naprawdę.
Tak, no i fasoli mało, to i odpadów mało. Co tu będziemy dużo mówić. Dobra, my już...
A może bardzo dużo jak na taki suchy rok, nie wiem.
Tak. Dobra, my się już żegnamy. To by było na tyle. Także trzymajcie się, cześć.